Dobrze, pragnę Was serdecznie powitać na 9. Twilightmeecie. Po małych tutaj incydentach przepychankowych między salami. Musieliśmy się trochę przygotować, wiecie, minęło, o Boże, 8 lat od kiedy ostatnio byliśmy w takiej sytuacji, że przenosiliśmy się między placówkami, więc trochę się odzwyczailiśmy od takiej sytuacji. No, ale jakoś to wyszło. Ci, co przejechali się autobusem, bo ja przyjemności akurat nie miałem, mam nadzieję, że było fajnie. Będzie jeszcze taka okazja oczywiście po południu. Właściwie to w nocy.
Tak jak pan Jezus
No w sumie, no dobra, niech będzie, nawet jutro, tak, zgadza się.
Jeszcze jak?
No i cóż, widziałem, że dużo z Was już odebrało paszporty. To też jest taki zupełnie nowy pomysł, który w sumie zainspirował się jeszcze gdzieś tam na końcu poprzedniego Twilightmeeta.
Nie dotykaj.
Zaspoilerowałem go na zasadzie, a wrzucę do podsumowania paszport, tak jak sobie Twilight stoi, wsunąłem paszport po prostu mój prywatny, pomyślałem, a będzie jakiś fajny motyw następnego Twilightmeeta. No to wyszło, że dostaliście paszporty. I tak.
Kiedy obywatelstwo dostaniemy?
Kiedy zbudują portal do Equestrii, czekamy.
Bardzo dobra odpowiedź, tak.
A paszport nie oznacza obywatelstwa?
No i tak.
Paszport potwierdza obywatelstwo przecież.
Jeżeli chodzi o hotel, bo to też jest coś, o co mnie dopytywało dużo ludzi, więc chętnie tutaj mogę dopowiedzieć coś na ten temat. Dlaczego tak? I jednocześnie w sumie z czego to wynikło, że wcześniej byliśmy w szkole, w której byliśmy lata temu, która była w średnim stanie, bo już nie do końca jest szkołą, a teraz nagle jesteśmy w hotelu. To takim nie byle jakim w sumie. No wynikło to z tego, że wiecie, szkoły na przestrzeni lat troszeczkę się zepsuły, były różne reformy i tak dalej, i tak dalej. No ciężko jest, wiadomo, nasze inne duże wydarzenie to już w ogóle się wyniosło na Amber Expo, więc tam to nie mamy tego problemu. Chociaż jest tam gorzej niż tutaj, tu jest fajnie. I tak wyszło z tego wszystkiego, że pomyślałem, no dobra, no to w sumie czemu by nie spróbować? No jeżdżę za granicę, widzę te wszystkie wydarzenia. Oczywiście u nich hotele są troszeczkę bardziej przystosowane pod konferencje, nie takie konferencje typu, wiecie, przychodzi jakieś stowarzyszenie i zajmuje jedną salkę, to tyle. Tylko u nich faktycznie macie całe piętra. O, tak jak w Sopockim Sheratonie. To jest jedyny hotel tutaj w Trójmieście, który się nadaje. Cenowo się nie nadaje, natomiast <laughs> można się domyślić po samej marce, że to nie to. No i jeżeli chodzi o hotel, no to wyszło tak, że po prostu chciałem troszeczkę wprowadzić coś nowego, troszeczkę odświeżyć ten format, dać szansę zobaczyć, czy to się w ogóle przyjmie, czy wam się spodoba ten motyw, że jesteśmy w trochę innym miejscu, gdzie jest na przykład klimatyzacja. Dobra rzecz, nie? <laughs>
XXI wiek!
Dokładnie. Gdzie mamy rzutniki, które widać, nie wyświetlamy na ściany pomalowane farbą olejną w latach 80.
Są zasłony w oknach.
Nie, nie, Speedy, nie tylko są zasłony w oknach, to są automatyczne zasłony w oknach. Jak ją szarpniesz?
Dawno się zaczęło?
Więc można powiedzieć, że no troszeczkę standard jest podniesiony. Cóż, jeżeli się wam to spodoba, jeżeli wyjdzie to koniec końców, że wiecie, wygodne krzesełka, dywanik i wcale nie obdrapane stoły z dziurami i gumami na spodzie się wam spodobają, to tak zostanie. Czy to zostanie w tej placówce? No zobaczymy, bo jeżeli wyjdzie, że będę miał jakąś fajną alternatywę, gdzie będziemy mieli trochę więcej miejsca. <laughs> Jeszcze nie. Remkon musiałby mieć tak z 20 tysięcy osób, wtedy może.
Damy radę.
Dobrze, dobrze, zapamiętam. To ja zostanę przy tym motywie, nawet lepiej. Tak naprawdę podzielenie się to dzień, noc, te sprawy, no to też była kwestia tego, że chciałem troszeczkę wrócić do motywu czwartego i trzeciego Twilightmeeta, gdzie byliśmy w 20 Elona Morenie za dnia, a w nocy byliśmy na początku w Katoliku na drugim, w sumie nie, na trzecim byliśmy w Domu Zarazy, ale byliśmy tylko na...
Nie.
Na trzecim i na czwartym dom zarazy.
Tak, Dom Zarazy.
Tak. A z kolei trzeci miał miejsce w tak zwanym Alkorze 2, czyli na Uczniowskiej.
Tak, myśmy to musieli przenieść, bo początkowo miało być w budowlance, ale zalało.
Mhm. Tak, o, było też, był taki event faktycznie.
Tak. Tak, wtedy to się Galeria Bałtycka nawet podtopiła, to był ten czas. No i tak pomyślałem, no dobra, no to w sumie skoro mamy taką sytuację, że jest ten hotel, w sumie hotel raczej specyficznie wypatrzył na przyjmowanie nas tutaj całodobowo, więc no dobra, no to spróbujemy na razie tylko sobotę. Mamy jeszcze tą szkołę SP16, w której Ambermity się ciągle odbywają, skorzystamy z noclegu, przywołamy stary motyw z autobusem. Oto powiem ciekawostka a propos biletów, bo to też jest bardzo ważne. Na biletach zauważyliście, że jest inny autobus niż ten, którym jedziecie. Taki autobus pierwotnie miał być, tylko jego cena była prawie sześciokrotnie wyższa, więc no nie żyje, no to no nie, no zdecydowaliśmy się wziąć ten ostatecznie.
Nie żyje.
Może kiedyś, może kiedyś, ale ten też jest fajny, z tego co słyszałem.
Bawiliśmy się super.
Cieszę się, może się załapię na powrotnym.
Nagrania są, także.
A, to dobrze, to dobrze. I teraz tak, jeżeli chodzi o informator, wspomnę o kilku rzeczach, tak, to są rzeczy, które spędzały sen z powiek moich, niestety. W kwestii informatora są pewne błędy, na które warto zwrócić uwagę i które są istotne. W planie atrakcji mamy przy Plushikonie sytuację, w której ogłoszenie konkursu plushikonowego jest o 20 i trwa godzinę, to nie jest prawda. Jest od 19:30 do 20 przed aukcją charytatywną. To taka informacja, że tutaj się nam wkradł mały błąd. Ponadto, nie wiem, czy ktoś na to z Was zwrócił uwagę, ale przy planie obiektu hotelowym jest wpisane, że jesteśmy na drugim piętrze, jesteśmy na pierwszym piętrze. To też jest mały błąd.
Ale ja miałem właśnie z tym problem. Ja tak schodzę z klatki schodowej i ja mówię, Przecież jeszcze jedno piętro miałem zejść, dlaczego MK tędy wychodzi? Jakby takie...
Nie, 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 na drugie piętro nie wchodźcie, tam nie ma nic ciekawego.
<laughs> Dobra, to ja już wiem, skąd mi się wzięło drugie piętro tutaj też, okej.
A dlatego wysoko pytali, czy drugiego Ja nie wiem, jakie drugie pierwsze.
Tak, więc no jest kilka takich ciekawych elementów w informatorze.
Tam są, na drugim piętrze są podobno normiki, tam nie wchodźcie.
Co są?
Normiki.
A, ludzie.
Zależy, do której windy wsiądziesz, bo w tej większej windzie masz, że pokoje są na -7.
Spotkałam się z nimi w windzie.
A ja, tak, ale jak będą dzieci, to możecie pokazać kucyka, nie?
Może lepiej nie.
Jeszcze Kamilek zadziała.
Dobrze, powiem jeszcze jedną rzecz do osób, które mają parking. To jest też dosyć istotne. Osoby, które mają karty parkingowe, parking jest sobie tam i tam się wjeżdża, tam się pobiera bilecik. Jak będziecie mieli ten bilecik i będziecie chcieli sobie stąd już wyjechać, bo będzie się kończył meet, w sumie cokolwiek, to po prostu podchodzicie na recepcję, im dajecie ten bilecik do skanowania, oni go wyzerują, bo ten parking jest przedpłacony przez nas i wtedy po prostu wracacie tam, wkładacie do automatu ten bilecik i puf, nie trzeba nic płacić. Wow.
Wow, brawo.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Znikające rachunki.
Czy ja coś jeszcze mam do wspomnienia?
Za darmo to
Pytanie, czy recepcja jest w stanie wyzerować każdy bilet.
Na razie mogę oddać sobie głos.
Okej, dobra, no to w takim razie możemy przejść na chwilkę do programu. Pewnie już się zdążyliście zapoznać, czy to w internecie, czy w informatorach, jak to wygląda, więc zacznijmy od zaproszenia na Plushicon, tradycyjnie, który się tutaj będzie odbywał, i Plushicon także będzie zawierał konkurs z głosowaniem na pluszaki w różnych kategoriach. Tu już MK wspomniał, że ogłoszenie tych wyników jest od 19:30 konkretnie.
I ten błąd jest tylko w informatorze papierowym. W konwenciku jest poprawnie i przy salach na ekranach też jest poprawnie.
Tak, no bo generalnie wiadomo, że w mediach cyfrowych można łatwo takie rzeczy naprawić, no w papierze trochę trudniej. Więc jak najbardziej zapraszam Was do zapoznania się nie tylko z podziwianiem naszych wspaniałych pluszaków, ale także do wzięcia udziału w głosowaniu. To jest pierwsza kwestia. Druga z grubych atrakcji, no to o godzinie 13:30 będzie panel z aktorami głosowymi. Dzisiaj będziemy gościli dwie osoby, a mianowicie panią Joannę Park-Żbikowską, czyli znaną dla nas z głosu April Bloom z generacji czwartej, a z generacji piątej z Easy, z drugiej serii, bo może pamiętacie, że mamy inne dubbingi w pierwszym sezonie, inne w drugim sezonie. I tak samo z drugiego sezonu generacji piątej mamy Magdę Herman-Urbańską, która grała wtedy Sani, więc de facto główna dwójka się tutaj będzie mogła zebrać, ale także Magda miała udział w generacji czwartej pod postacią Cozy Glow i, co o czym <laughs> prawie nikt nie wie, w jednym odcinku zagrała Limestone Pie.
Kogo?
Limestone Pie.
Siostry Pinki.
Tak, to było, dokładnie to było w odcinku świątecznym Best Gift Ever.
Brandon.
Tak, Limestone Pie miała tam też swoje kwestie.
To są, no i oczywiście aukcja charytatywna o godzinie 20. No to już jest tradycja wszystkich naszych ponymeetów, żeby była porządna aukcja. Jak najbardziej zapraszam i do licytowania, i do udziału, i do podziwiania, i do zgłaszania rzeczy. Jeżeli ktoś chce zgłosić rzeczy, mamy tam Mroza.
To ja bym tak też...
Chodź Mrozy, chodź, zapraszamy.
Chciał.
Jedna rzecz, czy możesz przynajmniej tutaj wspomnieć VIP-om, żeby się już ruszyli do siebie?
Dobrze, to ja w takim razie dwa słowa właśnie tak jak Speedy powiedział, jeśli chodzi o aukcję. Bardzo dziękuję wszystkim tym osobom, które się zgłosiły w formularzu przed wydarzeniem. Jakby z racji, żeby te aukcje się robią coraz większe i mi też jest łatwiej się przygotować, więc generalnie tak na przyszłość, jeśli będzie kolejny Twilightmeet kiedyś, <laughs> to zachęcam do tego, żeby zgłaszać te rzeczy wcześniej, co?
Nie mów tak, już na poprzednim myśleli, że to jest ostatni. Nie mów tak.
Dlatego no ja nie wiem, czy będzie.
Jak nie będzie 10, to 11, tak?
Więc generalnie jest progres względem poprzedniej edycji, jest tych zgłoszeń więcej, ale wiem jak będzie, że będzie najwięcej się pojawi tak teraz. Więc generalnie zbieramy rzeczy na dole w biurze konwentu, więc zachęcam, jeśli ktoś ma ochotę coś przekazać. Na poprzednim, niestety dochodzimy do takiego momentu, że na poprzednim Twilight Meetie bardzo długo nam to zeszło i nie wiem jak będzie w tym roku, zobaczymy, ale bardzo możliwe, że jakoś będę musiał ograniczać tą liczbę przedmiotów, która będzie. Mam nadzieję, że nie, w sensie bardzo się postaram, żeby nie, ale zobaczymy, bo naprawdę jest dużo już różnych rzeczy, które dostałem, a wiem, że wiele jeszcze ciekawszych rzeczy wy przynosicie jakby w trakcie na samym Ponymeetie, więc jak coś, jeśli będzie taka sytuacja, to jak będziemy gadać, to też nie ma problemu, te rzeczy nie znikną, to się nie martwcie. Ale też chodzi o to, żebyście nie posnęli, także no, to jak coś, to zapraszam.
Przygotowane jakieś niespodzianki?
O,
Tak, tak.
tak.
Zdecydowanie.
Słuchajcie, to już wam zapowiem, że po raz pierwszy miałem taką sytuację, że zewnętrzne firmy dały coś na aukcję.
Sponsoring.
Zewnętrzną firmą jest też Fundacja BT, chciałem wspomnieć.
A, dobrze, czyli nie tylko, poza Fundacją BT, która już kiedyś dawała.
Nie no, teraz też daliśmy przecież.
Ale jakie...
Fundacja BT też coś daje?
No, też ciągnie pieniądze za bilety.
Tak.
To Fundacja BT też, ale chodzi mi o to, że nie tylko Fundacja BT dała, to nie to. Dobrze, no to chyba tyle, jeśli chodzi o aukcję, to oddaję.
Krótkie info dotyczące wejściówek VIP-owskich.
To jest niespodzianka, podkreśl, bo oni nie wiedzieli.
Jeszcze... Dobrze, jest niespodzianka dotycząca wejściówek VIP-owskich. Widzę, że ci, którzy je mają, się uśmiechnęli podwójnie. Dobrze. Ta niespodzianka jest do odebrania na akredytacji. W razie czego, bo wczoraj...
I nie była zawarta w liście, która jest do tej wejściówki, nie?
Tak. Dlatego jest niespodzianką. Tak. Nie, żeby nie... Nie, żeby nie było, absolutnie to, znaczy już odkładając żarty na bok, to nie jest żadna zapomniana rzecz, po prostu jeszcze ta rzecz się dojrzewała wczoraj po prostu i dopiero dzisiaj mogę...
Nie no, dojrzewała trochę wcześniej, Speedy.
Ser!
Fizycznie pojawiła się po prostu dopiero dzisiaj i nie było opcji, żeby się pojawiła wcześniej. Jak ktoś będzie chciał długą historię, to zapraszam do mnie w wolnej chwili. No i jeżeli chodzi o resztę atrakcji, no to też tak jak macie w informatorze. Będą gry planszowe, będą opowieści o grach planszowych, będą opowieści o grach komputerowych także. Mrozu do mnie macha cały czas. Coś jeszcze potrzebujesz? Okej.
Poprawiał sobie czuprynę, no.
Okej, dobra. Będą oczywiście także różnego rodzaju prelekcje, jak chociażby Strong zrobił dwie aż tym razem, no i mnóstwo innych fajnych rzeczy. Czy macie jakieś pytania może?
To ja jeszcze mogę dopowiedzieć.
Tak.
To ja przypomnę wam jeszcze o urzędzie paszportowym, skoro już wspominałem o paszportach. Tutaj macie te biedne, zmęczone życiem kucyki. To one wczoraj odbębniały dyżur prawie 3-godzinny na urzędzie paszportowym i nawet sobie poradziły. Z tego co słyszałem, nie było kolejki już za 15 zamknięcie. Więc zobaczymy, co będzie dzisiaj, bo słyszałem, że niektórzy weterani planują przyjść dopiero dzisiaj. Sloty godzinowe Urzędu Paszportowego macie wymienione w planie, to będzie dokładnie w tej sali. No dobrze, słuchajcie, no chyba tyle z mojej strony. Serdecznie wam dziękuję, że przyszliście w tak licznym gronie. Podejrzewam, że rekordowym, ale na razie jeszcze nie będę nic o tym mówić. I cóż, życzę wam dobrej zabawy. Widzimy się później. Możecie w końcu wyjść z sali, jesteście wolni! Wolni!